Se tutaj dzisiaj pojedziemy, będziesz miał rychlo, lichro do prawa. Brzdy, brzdy. Dobrze mnie słychać?
Słucham?
Dobrze. O, kurwa. Ja pierdolę. Ten to ma kurwa wyczucie. Jak będzie za cicho, to mi mów. Bo będę starał się mówić spokojnie, żebyś kurwa się nie stresował, że ci krzyczę.
Okej.
Masz słuchać kurwa silnika, nie mnie.
Co to było?
To było, proszę pana, 100, lewy 6, do prawy 4, potem 150, lewy 6. Dobra, podjeżdżamy. A, czyli zegar widzisz dopięty?
Tak.
No ja do kolana, kurwa. 30. 100, lewy 6, do prawy 4. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, jedź. 100, lewy 6, lewy 6, do prawy 4, prawy 4, 150, 150, lewy 6, 100, 100, lewy 1 hak, lewy 1 hak z uwagą, lewy 1 hak z uwagą, nie dni tutaj, 50, prawy 3, prawy 3, 300, 300 ogień, ogień, 300 ogień, do lewy 6 przez szczyt, za szczytem 100, hamowanie lewy, za szczytem 100 hamowanie, szykana od lewej, za 50, lewy 6, 100 przez szczyt, lewą śmiało, lewą śmiało, za szczytem 200 prostój, 200 prostój i hamowanie do szykany od lewej. 50, lewy 6, do 50, prawy 6, prawy 6, syf, 50, prawy 6, do 150, lewy 6, lewy 6, 50, prawy 6, prawy 6, prawy 6, 150, hamowanie szykana od lewej, 50, lewy 5 ciąć. Do 50, prawy 3 na most, prawy 3 na most z uwagą. Prawy 3 na most z uwagą. Lewy 5 śmiało. Lewy 5 śmiało, 100. Do prawy 2. Prawy 2. 50, prawy 3. Może syf, na pewno syf. Do prawy 3 nie ciąć. Nie ciąć, prawy 3. 50. 50, lewy 5, lewy 4, nie ciąć. Lewy 4, nie ciąć. Nie ciąć, 50, lewy 6 śmiało. Lewy 6 śmiało, 100. Prawy 3 syf. Prawy 3 syf tutaj. 40, lewy 3. Lewy 3 do prawy 3 syf. Prawy 3 syf. 50, lewy 4, w prawy 4, w prawy 4, 100. Dobrze, prawy 4, 100, prawy 6. Prawy 6, 50, prawy 6, w lewy 3, w lewy 3. Gaz, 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 gaz. Gaz, gaz, gaz. 50, prawy 6. Dobra, lewy 6. 50, prawy 5, nie ciąć, kapeć. Prawy 5, nie ciąć, kapeć. Lewy 6, długi. Do prawy 6. Do lewy 6. Do lewy 6. 100. Lewy 6, śmiało. 100. Prawy 6. 200, prostuj lewą. Hamowanie szykana od prawej. Od prawej. Od prawej. Dobrze, dalej. 100. Prawy 5 przez szczyt śmiało. 50. Lewy 3. Lewy 3. Do 50. Lewy 4. Lewy 4. Do prawy 3 pod górę. Prawy 3 pod górę. 150. 150. Lewy 4 śmiało. Lewy 4 śmiało. Do prawy 6. Do prawy 6. 50. Lewy 4, w prawy 3 nie ciąć. W prawy 3 nie ciąć. 100 przez szczyt. Za szczytem hamowanie. Lewy 1. Lewy 1. Dobrze. 100 przez szczyt śmiało. Bomba, idziesz, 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 ile widzisz, idziesz, ile widzisz. Jeszcze, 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 jeszcze meta. Dobra.
Ale dałem pizdę.
No. Nic nie mówię, ale nie pojechałeś, kurwa, swojego, tylko o 10% więcej.
Więcej?
No, uwierz mi. Siemano. Jarku, mamy kapcia z tyłu czy z przodu?
Nie ma to, co się wyjebało.
A, nie.
A, leci płyn!
Kurwa, poszliśmy w pole, ja pierdolę. Właśnie napierdalało z początku jak chuj, dobra. Dziękówka.
Czekaj, czekaj, kartę jeszcze, spokojnie. Dobra, do potem.
Co robimy?
Zatrzymuj się tutaj, kaski ściągamy. No dobrze, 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 dobrze.
Kawałeczek dalej stanę, okej?
On na przystanku może stanąć.
Kurwa, nic nie widzę.
Co, Jary już nie jedzie? Dobra, jedź, bo Waldek jedzie. Dawaj na prawo.
Kurwa, ty, ale z tym... Ja mi hamulce, twardy się pedał zrobił, a ja...
No kurwa, hamowania to ci powiem ambitne miałeś, kurwa.